W niebieskim orszaku króla afrykańskiego zmierzamy na rynek główny, gdzie oddamy pokłon nowonarodzonemu Jezusowi. Tup, klask. Jeszcze raz. Tup, tup, klask do tyłu. Do przodu, klask i do tyłu. Klask.
Jak tam?
Bardzo fajnie. Śpiewamy, chwalimy Pana, cieszymy się. Bardzo miło.
Córeczka.
Tam też śpią te tańczy. Wolałbym więcej, więcej energii, bo u nas w Afryce bardzo, bardzo dużo się tańczy. Nie tylko patrzymy. Trzeba, trzeba potańczyć, żeby, żeby, żeby było wesoło.
W tym roku idziemy orszakiem z królem afrykańskim. Ruszyliśmy spod placu Matejki, Barbakanu. Śpiewamy kolendy. No i jest naprawdę bardzo miło. Doszliśmy już z orszakiem na rynek główny, ale w tym roku skręcamy na mały rynek. Tutaj co chwilę są takie drobne przystanki, gdzie są pewne konkursy dla dzieci, zawody czy tańce, czy różne piosenki, ale jest naprawdę bardzo miło. Pozdrawiamy! Weroniczka przejęta, ale chyba się jej podoba. Jak się podoba?
Bardzo dobrze. Cieszy mnie to i pogoda, wiesz, i, i, i te uśmiechnięte twarze. Jest dobrze. Jest naprawdę dobrze.
Jak? Pogoda chyba udana w tym roku.
Pogoda udana, trochę pochmurno, ale uśmiechy działają jak słońce. Wszyscy się tu cieszymy. Ludzie są dla siebie przyjaźni, życzliwi. Polecamy.
Polecamy.
Kolejnego wydarzenia do spotkania pałacu króla Heroda.
Trwa teraz właśnie scenka, gdy jeden z królów, król afrykański, przybył do króla Heroda i tłumaczy się mu, do czego przybył i czego szuka. Więc sądzę, że no w tym roku naprawdę jest ten program dużo bogatszy niż zwykle. Bardzo ciekawy, naprawdę. Jest i król Herod.
A czego ten król afrykański szuka razem z tym swoim tłumem?
Przybyłem, bo zobaczyłem znak. Tym znakiem jest gwiazda.
Król Herodzie, szukamy nowonarodzonego króla żydowskiego i prowadzi nas gwiazda. Tam, gdzie będzie świecić najmocniej, tam znajdziemy dzieciątko, które jest nowym królem żydowskim, naszym Zbawicielem.
Udało nam się zdobyć koronę. Dzidziuś też ma, o. Każdy orszak ma swój kolor. Chociaż my idziemy niebieskim, ale mamy zieloną. Ale Gosia ma niebieską. Korona. O! <laughs> Wyglądamy prawie jak króle. Jak się podoba, córeczko? Fajnie, co? Troszkę patrzysz, ile się tu dzieje. Ale dla dzieci naprawdę bardzo fajne miejsce. Pełno dzieci. Wszyscy uśmiechnięci, bardzo super. Weszliśmy już na rynek główny, teraz idziemy pod scenę, gdzie będzie finał.
I dołączamy, dołączamy. Kto ma ochotę, proszę bardzo, można dołączyć. Dołączamy, proszę Państwa.
Jesteśmy już na rynku głównym, jest tutaj no ponad tysiąc osób, a co ciekawe, dowiedzieliśmy się, że jesteśmy pierwszym orszakiem, który na rynek dotarł tutaj pod scenę, miejsce finałowe. Czekamy jeszcze na e, dwa e, orszaki, więc sądzę, że będzie tutaj naprawdę kilka tysięcy osób. E, no my już idziemy do, e, w inne miejsca, bo Dzidziuś jest troszeczkę śpiący. Natomiast jedno jest pewne, jest to niezwykłe wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz wydarzeń, wydarzeń religijnych, katolickich, ale też rodzinnych, dlatego też serdecznie pozdrawiamy całą naszą rodzinką z rynku głównego i do zobaczenia. Polecamy Wam wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.